Jestem za młody, żeby pamiętać przygodówki LucasArtsu, ale na tyle stary, żeby ciepło wspominać grę Lego. Najsłynniejszy filmowy archeolog udał się na kilka interaktywnych przygód w przeszłości, ale ostatnie lata były dla Indiany suche. Po 15 latach ciszy w grudniu 2024 raz jeszcze wyruszył w przygodę. Nie, to nie jest Uncharted ani Wolfenstein. Rozgrywka jest mieszanką liniowej opowieści z Immersive Simem. Większość czasu eksplorujemy lokacje, rozwiązujemy zagadki i na cicho lub głośno radzimy sobie z wrogami. Indiana Jones to bardzo unikatowy naukowiec, bo w trakcie jego prac przejmuje się nie tylko wykopaliskami i analizą pozostałości minionych cywilizacji, ale także stojącymi mu na drodze złolami. Do sprawy można podejść tak jak Solid Snake albo jak Doomguy. Skradanie jest całkiem przyzwoite, bo możemy wychylać się zza osłon, odwracać uwagę wrogów i oczywiście upewniać się, że prędko nie wstaną. Niestety sztuczna inteligencja wrogów jest inteligentna tylko z nazwy, bo są ślepi i głusi. Tylko w tym wyjątkowym przypadku intelekt oponentów na poziomie szczurów z Obliviona jest zgodny z materiałem źródłowym. Wiem, że ten argument brzmi bardzo wygodnie dla twórców, ale pozwala to na odtwarzanie absurdalnych sytuacji i chaotycznych pojedynków z filmów. Pomimo wcześniejszych dokonań Machine Games, Indiana Jones nie jest strzelanką. Henry w swoim repertuarze ruchów ma kosztujące staminę lekkie i silne ciosy, popchnięcie, bloki oraz uniki. Jest broń palna, ale poza rewolwerem nie ma możliwości przeładowania broni, a wrogowie przyjmują zaskakująco dużo pocisków. Ten prosty model urozmaica bicz. Możemy strzelić faszyście w pysk jak Belmont wampirom, pozbawić wroga broni, czy przyciągnąć go do siebie w celu modyfikacji układu kostnego głowy. Jeśli znudzą ci się pięści, to na mapie jest dużo totalnie przypadkowych przedmiotów, które możemy wykorzystać jako oręż. Kilofy, młoty, butelki, broń palna, dynamit, miotły, łapki na muchy, garnki, patelnie, szczotki czy przepychacze do kibla. Przypomina mi to trochę Breath of the Wild, które szybko niszczącym uzbrojeniem zmuszało do korzystania z niecodziennych rozwiązań bojowych. Otwarta walka stanowi wyzwanie, bo wrogowie błyskawicznie otaczają Indiego, atakują jednocześnie, robią uniki, rzucają przedmiotami i sięgają po broń palną. Da się eksploitować ich zachowania, ale przez większość czasu rzeczywiście stanowią zagrożenie. Bawią także reakcje rywali na ciosy, bo robią grymasy, nasze kuksańce przyozdabiają ich twarze siniakami, a czapki czy hełmy pod wpływem siły uderzeń spadają z ich głów. Można oczywiście spamić jeden guzik, żeby wyjść zwycięsko z walki, ale mnie rzucanie przedmiotami w niemilców bawiło bardziej. Indy jednak nie samym biciem nazistów się zajmował. Nie brakuje tu wyreżyserowanych i liniowych etapów, ale sporo czasu spędzimy w mikrohubach wypełnionych różnorodnymi opcjonalnymi aktywnościami w postaci znajdziek, sekretów czy zadań.
Robiąc tylko wątek główny, można łatwo pominąć sporą część atrakcji. Uważne zwiedzanie nagradzane jest specjalnymi książkami, które rozwijają fizyczne umiejętności. Nie, to nie RPG i nie, Henry na koniec opowieści nie rzuca kulami ognia, ale zwiększenie zdrowia, kondycji czy siły, z jaką rzuca przedmiotami, jest moim zdaniem warte fatygi. Do eksploracji zachęcają same lokacje, bo to naprawdę śliczna gra. Efekty świetlne, bogactwo wirtualnej scenografii, masa detali, a nawet taka drobnostka, jak język właściwy państwu, w którym się znajdujemy.
Ossequi, padre.
Opowieść jest w duchu klasycznej trylogii, także mamy wielką tajemnicę wymagającą od bohaterów podróży po świecie, żeby odkryć kolejne elementy układanki. Uwielbiam to, jak sportretowany jest tu Indiana. Widać i słychać, że jara się jak dziecko na gwiazdkę, zwiedzając pozostałości minionych czasów, jednocześnie wielokrotnie przypominając, że jest specjalistą nie tylko od silnego ciosu, bo nierzadko używa swojej historycznej wiedzy, prędko łącząc poszlaki w spójną całość. Jednocześnie jest pewny siebie i żartobliwy. To jest Jones z filmów.
I don't suppose you know how to fly this thing, do you?
Excuse me?
Nothing.
Poszukująca swojej zaginionej siostry Gina nierzadko okazuje się kluczowa w trakcie opowieści, a jej czarujący charakter i determinacja stanowią ciekawe uzupełnienie dla słynnego kapelusznika. Obserwowanie rozwoju ich relacji oraz tego, jak wzajemnie od siebie się czegoś uczą o świecie, dodaje tylko więcej uroku do tej lekkiej, przygodowej historii. Scenariusz próbuje trochę odtworzyć nieodtwarzalne, ale robi to na tyle zgrabnie, by wyróżnić się na tle reszty serii, dając wiele powodów do uśmiechu. Nie jedzie też za bardzo na nostalgii, nie licząc prologu. Opowieść byłaby znacznie mniej przyjemna w odbiorze, gdyby nie fenomenalne występy aktorów. Wszyscy dali z siebie 200%, ale na szczególne wyróżnienie zasługuje Troy Baker,
Now that's the latest humdinger out of New York City.
bo jest niemal nieodróżnialny od młodego Harrisona Forda. Chciałbym tu jeszcze podkreślić, że ta gra to jedna z ostatnich ról Tony'ego Todda.
I must protect the words. I must atone for my ancestors.
W ogóle Wielki Krąg ma jedne z najlepszych przerywników filmowych, jakie widziałem, bo te wykorzystują język filmu znacznie lepiej niż inne gry. Zdjęcia, kompozycja, kolory, oświetlenie czy montaż dźwięku stoją na naprawdę wysokim poziomie, choć nie każda cutscenka jest równie dopieszczona. Niestety, jak przystało na współczesną, wysokobudżetową grę, optymalizacja jest dyskusyjna. Praktycznie po każdym uruchomieniu przez pierwsze kilka minut gra chodziła mi w 12 klatkach. Nierzadko zupełnie bez powodu FPS-y spadały do bardzo filmowych 25, a DLSS w moim przypadku generował jakieś dziwne artefakty graficzne. W ogóle to futra wyglądają w tej grze dziwnie.
Nieco zawodzi muzyka, bo nie jest zła, ale poza klasycznym głównym motywem przewodnim nie ma tu mocnych czy nowych tracków. W porównaniu z innymi immersive simami jest tu trochę ubogo, jeśli chodzi o opcje, ale moim zdaniem nie jest to duża wada, bo koniec końców Henry Jones to zwykły gość z biczem i wiedzą. Osobiście trochę się zawiodłem na zagadkach logicznych, bowiem liczyłem na coś bardziej wymagającego. Większość wymaga chwili myślenia, ale nie ma tu niczego bardzo trudnego, choć po prawdzie może to i lepiej, bo dwugodzinne kminienie nad rozwiązaniem łamigłówki popsułoby płynność rozgrywki. Dużo osób przed premierą narzekało na fakt, że gra jest w pierwszej osobie. Trzecioosobowa kamera pozwala na więcej, prawda? I prolog gry, a konkretnie legendarna scena ucieczki przed wielką kulą, jest na to dowodem. Ale znaczna większość tego tytułu jak najbardziej działa w takiej formie. FPP daje dużo większe poczucie skali, a przerywników filmowych jest tu na tyle dużo, że na pewno nie zapomnisz, kim sterujesz. Irytuje trochę fakt, że kamera przechodzi do TPP, kiedy bujamy się na biczu czy wspinamy, ale nie jest to duży problem. Machine Games moim zdaniem zaserwowało wspaniałą przygodę dla pojedynczego gracza. Tak bardzo odświeżającą i potrzebną w czasach wysokobudżetowych gier usług, projektowanych z myślą o maksymalizacji zysków na dłuższą metę, oferujących niewiele realnego gameplayu. Niepozbawiona wad i przydałoby się nieco więcej szlifu, ale fajnie było zobaczyć jeszcze raz tego legendarnego bohatera. Polecam, jeśli jesteś fanem klasycznej trylogii z Harrisonem Fordem, albo brakuje ci gier z dużą, singlową kampanią.